Balon to najstarszy statek powietrzny. Początkowo były gazowe, napełniane helem i balastowane workami z piaskiem, a od lat 60. XX wieku ogrzanym powietrzem. Dzisiejsze balony to najbezpieczniejsze statki powietrzne na Ziemi, zbudowane z nowoczesnych i bardzo wytrzymałych materiałów wywodzących się z technologii kosmicznych. Zawody i fiesty balonowe są zaliczane do najbardziej widowiskowych imprez na świecie. 21. Krakowskie Międzynarodowe Zawody Balonowe, Balonowy Puchar Polski oraz 7. Puchar Unii Europejskiej Balonów na ogrzane powietrze to zawody balonowe mające wieloletnią tradycję. Odbywają się m.in. dzięki wsparciu województwa małopolskiego organizującego konkursy grantowe. Aeroklub Krakowski, organizator, zgromadził w Proszówkach koło Bochni 12 załóg z Polski, Litwy, Węgier, które miały brać udział w lotach pomiędzy 4 a 7 września. Ze względu na to, że balon zawsze leci z wiatrem i nie może wyhamować lub zmienić kursu jak samolot, loty odbywają się tylko przy dobrej, stabilnej pogodzie, braku opadów i słabym wietrze. Maksymalna prędkość wiatru, która pozwala na bezpieczny lot, to 3-4 metry na sekundę, bez mocnych porywów. Pilot potrzebuje również wystarczająco dużej widzialności, dlatego też gęsta mgła i niskie chmury nie pozwalają na wzniesienie się w powietrze. Ostateczną decyzję o locie zawsze podejmuje pilot balonu w oparciu o warunki pogodowe przed startem. Przez 2 dni to właśnie pogoda była górą i sędziowie nie zezwolili na rozegranie zawodów. Wiatr trzykrotnie przekroczył dopuszczalną wartość. Chcąc wynagrodzić kibicom oczekiwania, załogi postanowiły przynajmniej pokazać się, a co bardziej odważniejsi zdecydowali na pozakonkursowy lot, na własne ryzyko. Balon jest niesiony przez wiatr i dlatego nie zawsze wiadomo, gdzie wyląduje. Systemy GPS oraz komunikacja za pomocą krótkofalówki pomiędzy pilotem balonu a samolotem pomagają się później odnaleźć, ale gdzie to dokładnie będzie i na jakim terenie, nie wie nikt.
Jesteśmy z Ryk, z najgłośniejszego miasta w Lubelszczyźnie, żeby na waszej pięknej ziemi bocheńskiej uprawiać jeden z najpiękniejszych sportów, dla nas najpiękniejszy, czyli baloniarstwo.
Staramy się być tutaj co roku i zauważyliśmy, że z roku na rok jest coraz więcej widzów i chętnie, chętnie oglądają to. No i nie tylko tutaj przy starcie, ale zawsze jak lecimy, szczególnie pilot ma taką okazję pomachać tutaj mieszkańcom.
Ostatecznie w ramach balonowego Pucharu Polski odbyły się 3 loty oraz ze względu na pogodę 2 dowolne loty. Zwycięzcą został Vytautas Sviderskis, Litwa, 9431 punktów. Drugie miejsce wywalczył Arkadiusz Iwański, Polska, 8330 punktów. A trzecie miejsce kolejny Litwin, Vitas Kedorkas, zdobywając 8058 punktów.